Witam Was wszystkich w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Chwała. Dzisiejszy tytuł przedmowy to jest Życie nasze odzwierciedleniem Chrystusa. I takie pytania przychodzą na myśl, jak ma wyglądać nasze życie i co nas wyróżnia. W jaki sposób jesteśmy świadectwem dla innych ludzi. I my jako ludzie ochrzczeni, czyli zanurzeni w Chrystusa, zwlekliśmy z siebie tego starego człowieka i zostaliśmy uwolnieni od wszelkiego grzesznego postępowania. Staliśmy się nowym stworzeniem, obdarzonym Duchem Świętym i usposobionym do wszelkiego dobrego postępowania. I na początek chciałbym przeczytać jeden werset z listu do Galacjan, z drugiego rozdziału, 20 werset. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. My umarliśmy po to, aby Chrystus żył w nas. I Jezus jest światłością naszą i my mamy być odbiciem tej światłości po to, aby cały świat mógł ją dostrzec. W dwóch innych miejscach Paweł pisze o naśladowaniu, abyśmy byli naśladowcami. Najpierw mówi naśladowcami Jego, jak On jest naśladowcą Chrystusa w liście do Koryntian, a w innym miejscu mówi, abyśmy byli naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane w liście do Efezjan. Ale co to znaczy być naśladowcą? I synonimy tego słowa to są na przykład sobowtór albo imitator, a naśladować kogoś to znaczy wzorować się na kimś, postępować jak ktoś inny. I w piśmie jest zawarte bardzo dużo wskazówek na temat mowy, na temat tego, jak mamy się zachowywać, na temat tego, jak mamy się ubierać. Cała Biblia jest jednym tak naprawdę wielkim nakazem. Tu jest zapisane wszystko to, co mamy robić. I nie będę mówił dużo na temat mowy, bo ostatnią niedzielę brat Maciej miał dość dużo na temat mowy. Nie będę poruszał tego tematu głęboko, ale wiedzmy to, że mowa nasza ma różnić się od mowy tego świata. Nie ma być pospolita, próżna, nie ma zawierać jakichś różnorakich slangów. Mamy mówić przyzwoicie. A nasze zachowanie, bo nasza mowa to nie jest, to jest jakby odzwierciedlenie w jednym sensie naszego zachowania, ale no, naśladowanie nie tylko polega na mowie, ale i też na naszym zachowaniu, a często możemy zachowywać się w różny sposób bez używania słów. Nawet sam wyraz twarzy czasami może być bardzo dużo mówiący. I co kieruje naszym zachowaniem? Co jest tak naprawdę na tej pierwszej linii? Najpierw widzimy coś, ogarniają nas jakieś emocje, potem reagujemy i zachowujemy się w jakiś sposób.
Ale jest taka kwestia tego, czy my panujemy nad naszymi emocjami, czy one panują nad nami. Bo każdy z nas czuje emocje, każdy z nas je odczuwa, my jesteśmy tylko ludźmi i emocje nie są złe, ale to, jak one wpływają na nasze zachowanie, to jest bardzo ważne. Bo mimo tego, że odczuwamy wszystkie emocje, to my mamy panować nad nimi, a nie one nad nami. I najlepszym tego przykładem jest sam Pan Jezus w ogrodzie Getsemane. Kiedy klękał na kolanach i modlił się, a krople potu były jak krople krwi, to nie odczuwał żadnych emocji, nie czuł strachu, wątpliwości, ale mimo to modlił się, niech będzie wola Twoja, Boże. I mimo tego strachu, mimo tych emocji, które go ogarniały, podjął decyzję i nie poddał się. Na pierwszy ogień chciałbym trochę pomówić o radości, bo nawet sama radość, nadmiar tej radości może prowadzić do grzechu. To jest trochę dziwnym stwierdzeniem, ale jest taki urywek w piśmie. Jest on z Psalmu 73 i pisze w nim tak. Oto takimi są bezbożni, zawsze szczęśliwi, gromadzący bogactwa. My mamy się radować ze wszystkiego, prawda? Ale kiedy przekształcamy tą radość w coś ponadzwyczajnego, to tracimy tak naprawdę kontakt z rzeczywistością. No bo wszystko ubieramy w kwiatki, zaniedbujemy nasze życie, bo jak wszystko jest pozytywne, wszystko jest super, wszystko jest fajne, no to nic nie ma tak naprawdę, nic nie ma żadnej wagi. I już nic nie ma wpływu na nasze życie. Wszystko jest pozytywne i nic nie jest złe. Na przykład, jeżeli cieszymy się nadmiernie z życia w dostatku, no może to doprowadzić do chciwości, a kiedy dostatek się skończy, już nie jesteśmy przygotowani na to, jak będzie się to trochę trudniejsze życie odbywało. I to ciągnie za sobą wiele negatywnych emocji.
Gniew jest, myślę, tą najniebezpieczniejszą emocją, bo jest bardzo trudny do opanowania i szybko ogarnia człowieka. W mgnieniu oka, jak za bardzo rozgrzany olej, po prostu wybucha ogniem i ogarnia po prostu człowieka. I normalnymi środkami trudno zgasić ten ogień. Ale jak wszystkie inne emocje, odczuwamy gniew, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ale to ma znaczenie to, czy gniew panuje nade mną, czy ja nad nim. I dam kilka przykładów. Kiedy zdenerwuję się czymś i tak jak się mówi, widzę wszystko na czerwono, a potem, kiedy ta zasłona spadnie mi z oczu, to w ścianie jest dziura, to kto panuje nad kim? Kiedy ktoś wyjedzie mi autem znikąd, albo różne inne sytuacje drogowe, które powodują, że zaczynają lecieć przymiotniki, machając rękami inne gesty, to kto panuje nad kim? Kiedy dzieci wyprowadzają nas z równowagi, tak że dostajemy białej gorączki i zaczynamy podnosić głos bez żadnej kontroli, to kto panuje nad kim? Gniewać się możemy, bo jest bardzo dużo, jest bardzo wiele rzeczy na tym świecie, które powodują w nas gniew, ale ani gniew, ani żadna emocja nie ma nad nami panować i sterować naszym zachowaniem. I na przykład też smutek, który jest teraz bardzo powszedni i on może być bardzo straszną pułapką. Różne kryzysy tożsamości, nadmiar smutku związany z niedostatkiem, ciężary współczesnego życia, różne troski. No są to cielesne przykłady, ale mówię o nich dlatego, że na pewno wszyscy przechodziliśmy przez podobne sytuacje, albo nawet i nadal przechodzimy. A ten cielesny smutek może na nas wywrzeć potem głębsze emocje, takie jak depresja, co znowuż teraz jest bardzo powszednie. I kiedy jesteśmy tak ogarnięci smutkiem, że nic nam się nie chce, leżymy w łóżku i nic nie robimy, z nikim nie chcemy rozmawiać, po prostu się wyłączamy. To wtedy panuje nad kim?
I smutek, jak każda inna emocja, może być dobry i może być zły. Jeżeli jesteśmy zasmuceni duchowo ku upamiętaniu, to jest to dobry smutek. Nawet jeżeli dzieją się inne rzeczy wokół nas, to ten smutek nie musi wcale być czymś złym. Szczególnie teraz, kiedy naprawdę dzieją się rzeczy straszne dookoła nas. Ale musimy zadać sobie pytanie, dlaczego jesteśmy smutni? Czy jestem smutny dlatego, że stało się coś smutnego? Czy jestem smutny, bo muszę coś w moim życiu zmienić? Albo rozstać się z jakimś nawykiem, albo nawet rzeczą. Albo czy jestem po prostu smutny, dlatego że jestem znudzony i nic mi się nie chce. Mówię to z doświadczenia, bo byłem w tym miejscu, kiedy żyłem w grzechu i dopadała mnie depresja. Często zostawałem w domu i leżałem w łóżku cały dzień. I powodem tego było oczywiście to życie, które wiodłem i w jaki sposób je wiodłem, czego oczekiwałem od życia i te częste rozczarowanie tego, co miałem albo czego nie miałem. Ale i zdarzyło się tak, że byłem po prostu tak znudzony, tak mi się nic nie chciało, że nie miało już nic dla mnie sensu i znowu po prostu popadałem w ten głęboki smutek i nic nie robiłem. Dlatego jest to bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli to, że my wszyscy odczuwamy emocje. Pan Jezus też odczuwał emocje. Ale jak te emocje wpływają na nasze zachowanie? Jakim jesteśmy świadectwem dla innych ludzi? Jak zachowujemy się w stosunku co do innych? Jak reagujemy na sytuację? Co robimy? Jaka jest nasza postawa? Czy jest cały czas negatywna, czy jest pozytywna? Czy mimo tego, że wokół mnie jest bardzo dużo złych rzeczy, bardzo dużo złych wydarzeń, to czy ogarnia mnie gniew i smutek? Czy mimo tego, że odczuwam gniew i smutek, to nadal idę z tą radością, tą duchową radością w sercu i nie poddaję się tym emocjom? Bo, i to pewnie będę powtarzał, świat wokół nas cały czas się na nas patrzy. Może tego tak nie widać, ale cały czas się patrzy, cały czas dogląda, żeby tylko zobaczyć coś.
I my musimy naprawdę być tym odbiciem tej światłości. Musimy naprawdę pokazać, że w nas żyje Chrystus. I to nie tylko mową, nie tylko zachowaniem, ale i nawet samym ubiorem. Bo Biblia nie ma wskazówek co do tego, jak ma wyglądać przyzwoity ubiór, ale jest wyraźnie napisane, że mamy ubierać się przyzwoicie. Co znaczy, że nasz ubiór ma być czysty i odpowiedni do okazji. Jak idziemy pytać się o pracę, no to ubieramy się ładnie. Jak jesteśmy zaproszeni na ślub, to ubieramy się ładnie. I nie tylko ma być przyzwoity, ale teraz musimy bardzo zważać na to, co na naszych ciuchach jest. I było o tym już też trochę mówione na ostatniej niedzieli. Ale powiem też taki przykład. Miałem koszulkę, na której był nadruk, tam był jakiś piesek, jakiś ptaszek. No i osoba stała i miała na sobie sweter, a na tym swetrze miała napisane słowa. Brak miłosierdzia po angielsku. Żadne przekleństwo, nic tak naprawdę. No ale co, ja będę chodził teraz w takiej koszulce, na której pisze brak miłosierdzia? Musimy naprawdę zważać i to jest... Trzeba naprawdę uważać, bo teraz jest dużo napisów w różnych językach i nie wiemy tak naprawdę, co zakładamy na siebie. Ja z mojej <laughs> szafy wyrzuciłem bardzo dużo koszulek. Także trzeba na to też uważać, bo nawet ten sam ubiór, my może nie wiemy, co pisze na tej koszulce, ale zdarzy się, że ktoś przejdzie obok nas, kto zna ten język i przeczyta, co pisze na tej koszulce i będzie zniesmaczony. Musimy być we wszelkim naszym zachowaniu, we wszystkim, co robimy, we wszystkim, co mówimy, lustrzanym odbiciem Chrystusa, bo On żyje w nas. A my musimy naprawdę odbijać Jego światłość, także nawet czasami razi. Bo, jak już wspomniałem, ten świat zauważa wszystko, od pierścionka na palcu, po wyrazach na naszych twarzach, do słów, jakie wypowiadamy. Także to światło Chrystusowe, które jest w nas, naprawdę musi lśnić, a my tym naszym zachowaniem, naszym całym życiem nie możemy gasić tego światła.
I to było tak pokrótce, no bo tak naprawdę w każdą niedzielę stoimy tutaj i nauczamy, napominamy, pouczamy, mówimy, jak mamy prowadzić nasze życie. No ale jeszcze tak dopowiem, że to, jak mamy prowadzić nasze życie, jest w pełni zapisane na kartach Pisma Świętego. Taka wzmianka na koniec. Bo jeżeli naprawdę chcemy poznać naszego Pana Jezusa Chrystusa, jeżeli naprawdę chcemy być Jego naśladowcami, Jego uczniami, jeżeli naprawdę chcemy być Jego lustrzanym odbiciem, Jego odzwierciedleniem, no to musimy się głęboko zanurzyć w czytanie Pisma Świętego i poznawanie woli Bożej. Amen.